Witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Bardzo serdecznie.
Z tej strony ja, mister Kulsa.
Kupię sobie legendę!
No, jestem legendą. Woo! Patrzcie, patrzcie, tutaj na boczek, tutaj na boczek Rank Legends. Łof, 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 łof. O, kto, komuś się tutaj trafiły pięć tysięcy dwieście trzydzieści dziewięć końców, ale okej. Jak widzicie?
O, chyba, chyba pan tutaj będzie otwierał, więc musi chyba...
Nie, nie będzie otwierał, ale patrzcie na te particlesy, nie no, są epickie.
Nie, dobra, to otwieram.
E, I zaczynamy dzisiaj od Mythicala.
Openingu!
Dlatego cyk. Bo będzie dzisiaj tylko opening. Wow, teraz się tak epicko czuję. Naprawdę się czuję mega. Naprawdę bardzo mega. Się czuję i daję cyk. Fireworki.
To, tą otwórz, tą, tą. Uuu!
Uhuhu. O! <laughs> Double rare! I otworzymy sobie jeszcze jedną, bo mnie stać.
Tylko jedno?
Nie, jeszcze jedną.
Ale w zasadzie tylko na jedno? Jeszcze?
Nie, no mogę jeszcze dwie otworzyć, ale nie wiem, czy otworzyć inne. Dobra, to otworzymy jeszcze jedną, <laughs> hehe. Dobra. Oj, ale laks był przez chwilę.
To.
Tą? No, shit.
O!
O!
Kolejny rare.
Dobra. Kolejną skrzynkę otwieramy mythikalną. Mythikalną. Myt.
Ty.
Tam, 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 tam. Tam, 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 tam. Dobra, otworzymy wszy... Dobra. Tą! Um.
Czekaj, czekaj, nie otwieraj. To.
Eh, shit.
What? Biały item! Ale lucky.
Kurde! A, szkoda. Dobra, i otworzymy jeszcze jedną, bo mnie stać.
Ale laksy przez te particlesy.
No, przez te partikle są duże laksy, ale fajne są. Dlatego wiesz.
Muszę włączyć wszystkie okna.
Oczywiście ktoś tu musi mi przeszkadzać. Dobra, to sobie otworzymy tą. O, końcy. Kto by pomyślał?
A więc otwórz, czekaj, tom! O tom!
Którą? Którą? Którą?
Czekaj, tom.
A, bez farmy. I uwaga. Ostatnia skrzynka. Cyk! A, paintballe. Hm, szkoda. Ale to już będzie przedostatnia skrzyneczka otwierana. A w sumie nie. pięć tysięcy, cyk. Otwieramy. Otwieramy Ancienta. I oczywiście ktoś musi mi tu przeszkadzać.
Jakiś typ zbierze na domki.
Za żal.
Hmm. Cyk. O!
No! Partyklesy!
O, jest! Legenda trafia legendy.
O!
O, patrz, mój skin!
O!
Ohu! Wihihihi. Wihihi. Legenda! Legend Particles.
Ja, uruchom je, dawaj, uruchom je. Te partyklesy nowe.
O, czekaj, czekaj, no. Ty, ale beka. Patrz na to. Uuu! O, jak to wygląda.
O, te są lepsze, bo te nie lagują.
Uff, ale są ładne.
Jak tego typa chcę zrzucić stąd.
Dobra. Więc otwieramy już niestety ostatnią skrzyneczkę dzisiaj. Dzisiaj była bardziej...
O, really? Tylko taką?
No, już nie mogę, nie mam więcej końców. Chciałbym więcej.
Otwórz tą, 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 tą.
A, flash hooki.
Yeah, rare.
<laughs> Czekaj, ja sobie założę to. Patrz! Normalnie.
A za, jeszcze miałeś jedną.
<laughs> Dzisiaj będę tym, od, od dzisiaj tym będę chodził.
Jeszcze miałeś jedną.
Mogę latać jakoś dzięki niej nie, nie mogę. Ale jeszcze tak skoro jestem legendą, to każdy to wie. O, w sumie zobaczmy sobie villagera, jak wyglądam. O! Ho, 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 patrz! Rzucam emeraldami!
O! Uwaga, bo to zabiera ci gemy.
Naprawdę?
Mhm.
Ahaha!
Ała.
Ej, naprawdę to... No, za, zabieram mi gemy, a ty zdobywasz gemy?
No tak. To jest taki transfer, lel.
O, to masz.
No kurwa, co ty?
Łap.
Już nie mogę z nim.
Gemy?
Czekaj, niech ten typ... Niech ten typ się odwali! E, czekaj, zmi- zmień się na chwilę w Blaze'a.
Gema? Ale gema? To masz.
Chodź, chodź na chwilę w Blaze'a. Bo ten typ nie ma rangę, nie? To chodź, chodź.
W Withera!
A, bo to masz Withera, tak.
Patrz, jak szybko latam.
A co daje Wither?
To samo co Lace, tylko że może fajnie latać bez trzymania kontrola.
No to chodź, to tutaj mi możesz dawać gemy.
Hehehehe.
<laughs> Bo to jest koniec parkura, to nikt tutaj nie dojdzie.
Villager? Chodź, masz, masz gemy. Łap gemy.
Będę, będę taki bogaty.
Łap jeszcze jedno. Dobra, <laughs> hihihi, dobra. O, ale fajne. Ej, ty, dobra. Endermana!
Ethereal Dragon.
A!
Dragon!
Radioactive. <laughs> If you know what I mean. Dobra, Ethereal Dragon też. Ej, czekaj, ja jestem ciekawy, jak wygląda Wither jeżdżący na Ethereal Dragonie. Patrz, jak to wygląda?
Jeździ kurczak.
Ui. O, kurczak. Ale fajnie.
O!
Ej, nie no, ale ludzie, to był ym, opening skrzyneczek z moją legendaranką.
I skręt!
Za niedługo będzie już kolejne otwier otwieranie paczek. A tak dokładnie za dwa, za dwa miechy. No w sumie nie za dwa, nie za dwa miechy, tylko y, trzy dni i miesiąc, bo za trzy dni wrzucą, y, wrzucą już y, ten, y, ten, ten y, miesięczny, miesięczne końce i sobie odbiorę legendę D D D.
Co? No właśnie.
I jak sobie odbiorę legendę, to wtedy będzie już miał trzydzieści tysięcy trzysta sześćdziesiąt jeden i za, jak będzie następny miesiąc, to będę miał już sześćdziesiąt tysięcy i będzie następny opening, ale się cieszę.
Czekaj, a legenda dostaje... A, a ile dostaje legenda za Monthly Bonusa?
Yy, trzydzieści k.
Czyli będzie można otwierać trzy mythicale?
No.
A ile dostajesz za zakupienie tego?
Otworzymy sześć. Yy, trzydzieści.
To powinieneś otworzyć sześć, sześć mythicali.
Nie, bo miałam piętnaście. A chwila, czekaj, ja, ja mogę odebrać. Czekaj, ej, ej, czekajcie, zobaczmy, czy mogę odebrać tego. Mogę odebrać
Zostało wykryte zagrożenie.
No możesz.
monthly bonusa?
Jak kupisz, to od razu możesz.
O, to się zapowiada. Zapowiada się <laughs> dalej otwieranie skrzynek.
Zapowiada się dalszy opening.
Ehe. Ej, ty, tak, mogę odebrać. O lul!
Nie gadaj.
O, poczekajcie, to, to wyjdziemy. Tutaj nie patrzcie na moje serwery. O, file to login, null. Oho. Cancel. Poczekamy chwilę w menu moim. Pięknym jeden osiem trzy, multiplayer. Logging in. Tak, mam trzydzieści tysięcy! <laughs> No to otwieramy dalej.
No to chodź na dwadzieścia osiem.
Um, no dobra, dwadzieścia osiem i sobie włączam Verticles. dwadzieścia osiem.
Legenda Mickey Movie has joined.
Haha, każdy już to wie.
Każdy już wie, że jesteś na serwie.
Dobra.
Zostało wykryte zagrożenie.
Teraz już nigdy nie będziesz ukryty.
Dobra, panie, teraz um, chodź tutaj przy Draw My Thing. Otwieramy skrzyneczki. O, o tutaj, tutaj, tutaj!
Czekaj, drama, drama. E, wróć, wróć, wróć.
Filip! Tutaj. Dobra, no to otwieramy dalej skrzyneczki.
Ła!
Nie spodziewałem się takiego zwrotu akcji.
Nawet, nawet ci piszę, że ten, że jak kupisz rękę, to od razu możesz odebrać.
Dobra.
Więc wy widzowie się nie pomylcie. I ja otwieram, ja chcę tą, żebyś otworzył.
Ups. Dobra, Patswarmy. Fireworki. Ten te. I może to.
I to!
O! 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 O!
Partyklesy!
O!
Glut!
O! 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 O jest!
Zobaczcie, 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 zobaczcie.
O! <laughs> Drugie par-, kolejny part.
Wow!
O, dobra, teraz od, teraz to pasuje do mnie. To pasuje do mnie.
<laughs>
Ja cię, co za fart! Dobra, widzę, że też ktoś otwiera partik-, pewnie um, particlesy otwiera ktoś.
Partyklesy, tak. Otwiera partyklesy.
Ale nie, to znowu particlesy.
Ja nie mogę.
Hehe.
To, to ja teraz jestem taki, jestem taki unlucky, że otwieram to.
O, to jest bardzo świetny materiał, muszę ci powiedzieć.
What? Kolejne partyklesy!
O, jest! O, nie wierzę! Następne particlesy.
Ja nie mogę jeszcze hat!
Ja cię nie wierzę, particlesy następne.
Dawaj, sprawdźcie, sprawdźcie!
No, ja, no nie, jakiś debil.
Nie! Dawaj, sprawdźcie, ale dobra, teraz sprawdźcie.
Patrz na to. Swagger swag.
To tu cię pasuje.
Nie, ten bardziej pasuje do mnie Bloodlust. I ten pewnie nic nie otworzy.
Legendmore. Słabo, słabo.
Ej, ja też dropłem na początku.
Ej, dobra, to chodź. Chodź do, chodź do innych skrzynek.
Dobra, chodź, idziemy. Chodź, idziemy do innych. Ale nie, no znowu particlesy.
Ja nie mogę, ty jesteś taki lucky. Gdyby można było dawać particlesy, to byś mi jedno dał.
No jedną bym ci dał. Flame ringi.
Bo ja, bo ja ten, bo ja mm, z moim szczęściem pewnie nic nie trafię.
Jestem biedny. Jestem biedny. <laughs> Jakby...
Tutaj, o, tutaj. Tutaj, kom. Go ty, with this.
A, już myślałem.
Nie. Dużo pinballi.
Dobra.
Biały item.
Mm.
Był.
Ach, kurde, myślałem, że particlesy.
Jakby były kolejne particlesy, to...
Dobra, ale ludzie, <laughs> to był niespodziewany zwrot akcji. O, coin party.
Party bomb! Where?
E, dlatego, ludzie, ja mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. E, pamiętajcie, żeby zostawić sub, suba. Suba zostawcie, proszę. <laughs> A jakby co, polecam teraz już kupić rangę, bo na przykład jeśli macie hero yy, na Mineplexie, ogólnie możecie sobie kupić yy, za sześćdziesiąt cztery złote yy, upgrade już do legendy, dlatego <laughs> ja to zrobiłem i bardzo dobrze mi to wyszło.
Zostało wykryte zagrożenie.
Dlatego yy, ludzie, yy, ja mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. No i trzymajcie się i heja, heja, he, he, heja, haha, sprzedałem się. Badąc.